Już nie pamiętam, kiedy ostatni raz grając w Minecrafta darłem ryja. I z jednej strony jest to przykre, ale z drugiej, dzisiaj zagramy w mapę, od której wszystko się zaczęło. Pierwszą na świecie mapę Unfair. Przynajmniej tak mi się wydaje. To jest ten człowiek odpowiedzialny za całe zło, które siedzi we mnie, kiedy w to gram. A on chyba też, nie wiem. Map creator. <laughs> Lol. Jak miło. <laughs> Jak milutko. Okej. Ej, oni napisali, że nie podejrzewam, że będziesz się dobrze bawił. Dobrze! Open the chest! Zróbmy to. Ej, to jest pierwsza mapa, na której mogę skrzynkę otworzyć i nic się nie dzieje. A ty co? Nie wiem. Ej, mam pomysł, pa! Robisz tutaj i wskakujesz do góry, albo tędy mogę przejść. Nie mogę stawiać bloków. Czemu taki dźwięk? No dobra, czy ja nie mam tędy iść raczej, bo tędy nie przejdę, wszędzie jest lawa, chyba że na shifcie tutaj, ewentualnie bokiem. O Jezu, dobra, nie, nie da się na shifcie. <laughs> Dużo wcześniej pęka, dobra. Czyli jedyne co mi zostaje, no z racji, że już jestem doświadczonym unfair Minecrafterem, jest takie coś? Mogę wskoczyć tutaj, nie? <laughs> Już zrobić całość. Na tą skrzynkę bym wskoczył. Co? Totally Diamond Axe, ale nie mogę go... Czemu tak? Nie wolno mi tak robić, halo. Dobra, wskoczmy jeszcze raz i teraz... Co tam jest napisane? Care bridge may collapse if you jump or sprint. Care bridge... A to to samo. Ej, robię tak tu. No, ja zapomniałem, że to trzeba kliknąć, to wtedy się przesuwa. To już się świetnie zapowiada po prostu. No ale jakby nie było, mówię, to... <laughs> Totally Diamond Axe. Nie może niszczyć drewno i liście je. I co mogę tym zniszczyć? Drewno i liście. Hop! Haha! Całe drzewo se rozwalę i będę miał... Nic nie będę miał, po co mi ta sadzonka? Nie mogę jej zasadzić? Nie. A to mogę zniszczyć? To, to spokojnie mogę sobie zniszczyć. Czemu to... Dzięki. A czemu dostawałem w ogóle brzozę zamiast dębu? O co chodzi? Dobra, to ja mam pomysł, czyli nie tutaj, a tutaj muszę coś zniszczyć. Czyli wskakujemy tu, cyk, cyk, Totally Diamond Axe i teraz... A jak zrobię tak? Też spadnie? Czy nie? Ja chcę zobaczyć, czy to spadnie, czy nie. Pa! Jakie buty! Ja wiedziałem, że to tak będzie. I teraz co mogę zrobić? <laughs> To weź zniszcz, bo to też się... Nie da się tego zniszczyć. Bo to są deski! To jak mam to zrobić? Ja mam się wrócić teraz? Można kłaść na skrzynię i na drewno. <gasps> Na skrzynię! Wejdę sobie wyżej. Czyli idę tu. Idę sobie... Cyk tu!
<laughs> Ja wiedziałem, że to tak będzie. Ale nic mi to nie dało. Co mam teraz zrobić? A może ja miałem to na deski przerobić i miałbyś wtedy więcej, głupku. A jakbym sobie wskoczył tutaj i z tego wysoka tak bardziej tutaj wziął? <laughs> Nawet nie wyskoczyłem! Najgorszy gracz Minecrafta na świecie po prostu. Dobra, jeszcze raz, ja chcę tamtą, tamtą brzuskę. Pa, robimy teraz tu, cyk, ja chcę tą brzuskę, ale rozmieniam ją na deski i mogę wtedy przejść dalej. sto procent tak będzie. Mogę się założyć się. Jezus, w jakim to tempie spada. Dobra, weź tutaj ostatnio. Cyk. Cyk. Teraz. Cyk. No i zepsułeś wszystko. No nie da się, no. A na drewno? Na drewno można kłaść? Po cholera na drewno. Aj, muszę zginąć. Ej, mam pomysł. Mam pewien pomysł. Bo to mi się generalnie y, stakuje, nie? W sensie, jeżeli niszczę to, wypada jedna brzuska, wypada potem druga, ale one znikają. A co jeżeli będę po prostu stał przy tym i będę sobie podnosił po kolei brzuski? Dostanę wtedy ich więcej? Czy po prostu będzie zbugowane i tyle? Ups, chyba zepsułem. Dobra, tu cyk, weź. Będzie, jest jedna. I czy będzie druga? No normalnie jest, nie? I trzy. Okej, czyli mam cztery brzozy. I teraz, jeżeli mam te cztery brzozy, to mogę już w teorii wziąć i sobie skoczyć tam. W sensie na tej skrzynce sobie to postawić. Czy to nie jest genialne? Tak. Care bridge may collapse if you jump or sprint. To co mam zrobić? Mam iść powoli? A bokiem? Mogę tak, czy zepsułem mapę w tej chwili? <laughs> Jest! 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 Przeszedłem! Nie przeszedłem. A! Nie, nie może mnie tak. Nie rob tak! Nie mogę, no nie przeszedłem. Głupku, nie przeszedłem tego. Przeszedłem. O, dobrze. Jak to fajnie, że można. Znaczy, tutaj już generalnie chyba się wykorzystuje umiejętności nabywane wcześniej. Czy ja mogę wziąć jakiegoś... No lol. A po co mi to? Bruk. Nic nie mogę z tym zrobić. A z tym? Też nic nie mogę z tym zrobić. To weź to schów. Mam jeszcze dwa skrzyn... Dwa te. <laughs> Widziałeś to? Jak można oszukać? Geniusz tu się trzeba mieć, a nie w, w tym, no, w klawiaturze do skakania. Hop. Hop, hop. Oła. Tak się nie da? Tam jest za wysoko, czy co? Czemu nie doskoczyłem do tego? No toć! O Boże, jak ja nie lubię parkurów, kto to robi w ogóle? No to czemu? Kto to dodaje? Za gałgaństwo najgorsze to. No ale no ja pierdolę. Ja i tak muszę z szacunkiem podchodzić, bo to pierwsza mapa tego typu, ale no... To jest nie fair! Może stąd nazwa jednak się wzięła, to może, może coś... To co jest?
Jest! W końcu! To jest drabina. Po co ta drabina? Muszę tu wskoczyć. A że niby... Idiot! Idiota. No ja wyjdę z siebie zaraz.
To mi się podoba. O to chodzi.
Kurwać. Jak ja mam tam doskoczyć niby? Się tam nie da doskoczyć. O! Czemu? Tak ja mam wejść do góry. Jezu, się przestraszyłem. <laughs> Z tej strony. Co za syf? Najgorszy na świecie. No co za psychol daje takie parkury? To, to trzeba naprawdę być poważnym już. Coś jest? Co zrobiłem? <sighs> Naprawdę teraz będę od nowa przechodził. Tak? Dobrze rozumuję? Od nowa, prawda? Przemilczę, to nie będę komentował nawet. Co się stało? Ej, to nie zniknęło, a to kiedyś sobie to postawiłem. Tutaj nie da się wskoczyć, bo tutaj niczego nie ma. A, a tam coś było, nie? W sensie jak spadałem, to od razu mieliśmy taki blok, jakby dziurę. O, tam coś jest i tutaj coś jest. To jest chyba Steve. Tam jeszcze jest jakaś dziura u góry. Widzicie? Tam w pierwszym tym. Tam trzeba będzie się jakoś dostać. No, ja chcę tam! Coś jest? No, głowę schyl, to więcej zobaczysz, geniuszu. A, dźwignia była. <laughs> Jaki ryj śmieszny. A jestem z powrotem, gdzie byłem. Ja pierdzielę, to ja się tyle męczę, żeby coś zrobić i z powrotem jestem tutaj. Tylko tam drabinka, aha, bo ja nie wchodziłem wtedy z tamtej strony. Uuu. Huhu. Tam jest diamencik, a tutaj niczego nie ma. I bym chyba tam poszedł jednak. I cyk, proszę bardzo, elegancko tam jednak było przejście. Dobra. Uff. Co teraz? Ja jednak trochę się boję teraz tutaj to klikać. O! O! Nie mogę się ruszać! Nie mogę chodzić! No czemu mi to robisz? <laughs> Tutaj nie mogę, tego nie mogę, przejdź po prostu obok. Widziałeś? Śmierdzi mi to. <laughs> Dlatego! Jezus! No to co robisz? Się wyleje? Nie no, nie może się wylać. Ja pierdzielę! Jak ja mam tam przejść dalej? Ja miałem nie przechodzić ten... Chociaż? Zrób tak? Nie, nie da rady, to chyba ścianka jest. A nie, nie ma ścianki. Dobra. Eee, spawn point.
Brawo, ty! Nie działa komenda, super. Ja sobie po tym. Dobrze. Co jest? Aha, w sensie, że tu po tym. I teraz muszę wejść na... Na zielone? Wiedziałem! Pięknie. To jest już proste, jak znasz te wszystkie mechanizmy. Znaczy znasz, no nie znasz, strzelasz. Ja teraz poszedł bokiem. W sensie tak przy ścianie. Ja generalnie nie jestem pewny, czy już to kiedyś nie grałem, ale <laughs> nie mam pojęcia. Ej, działa. Dobrze jest. Czyli jednak dobrze mnie coś tutaj poruszyło. Czemu to jest redstone'owa pochodnia? Nie ma przejścia. Nie ma przejścia. Mogę się zamknąć, nic nie ma w środku. Tu, tu. Tu nic nigdzie nie ma, tu nie ma, nie ma. Okej, ale tu jest redstone'owa pochodnia. A to oznacza, że jak jest redstone'owa pochodnia, to nie ma tutaj bloków. Dokładnie. W sensie tych, tych, bo w tą stronę patrzę. Jakbym chciał, to już nie mogę, nie? Pięknie. Tutaj trzeba mieć w głowie. Co to jest teraz? To nie jest przypadkiem jakiś sprincik, że muszę tak na faście to przejść? Tak, bo znika od razu. O, i znowu tu. Cyk, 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 cyk. No nie, dotknąłem. Dobrze, że się nie ginie. Jezu, jaki to jest plus. To było przykre, gdybym zginął. Tu i teraz tędy elegancko. Znowu tutaj wskoczyć i tam... Ja nie umiem tak w parkour, no halo. Bo te bloki się zapadają, jak na nie wchodzę. I one się nie chcą odnowić. No! <laughs> No Jezus! Się zapadało wszystko. Do diamentu? Jak ja mam to przejść? I co mi to dało niby? Trzeba zamknąć oczy i biec. Strzałę dostałem. Ale po co mi ta strzała? Nie wiem. Mam diament. Jakbym tutaj dostał spawn pointa, nie? To bym był do, do, dozgonnie wdzięczny, naprawdę. Co tam się dzieje? O, widziałeś? Glitches, glitches, glitches. Cobblestone wall. Ja no nie mogę przejść dalej, bo to już ściana była. Co mnie robisz w, w tego, w kunia? Tam! Ścianka się przesuwa, widzicie? Z tej strony zresztą też. Jest napisane. No. Gdzieś tutaj muszę się zbagować chyba w tym, nie jestem pewny. No tak jest napisane, no jak mam to przejść inaczej? Z tej strony? O, z tej strony. No pomyliłem strony. Dobra. Careful quicksand. Quicksand to jest w sensie, że... No to biegnij po prostu to, co zrobisz. Chce mi się pić? Czemu? Już mi się nie chce pić. Tu była woda. <laughs> Skrzynia jest, ale nie chcę jej otwierać. Chcę parkour. Tam? Wygląda, jakbym miał tam skoczyć. sto procent tam muszę wskoczyć. Ja pierdzielę. Jo, wskoczyć. Jeszcze żeś umiał skakać. Ja tutaj chcę wskoczyć. Oh! Dobra. No to jest tutaj, no, no, no widać, że tam. No! Co to jest?
Wow! O! Co się dzieje? Coś czuję, że mnie czeka tutaj parkour niefajny. Jest! Dobra, przeżyłem. Okej. Okej. Keep yourself on the edge. No, no fajnie, super. Niech przestanę się palić, bo nie doskoczę tam. No, przestań się palić. Przestań. Przestań. Tu. Teraz tu? Boję się, że nie dam rady. O Boże. Jest! Okej, czyli jak jestem na boku, to już jest bardziej... <laughs> O! Czemu tu? Jest! Dobra, dawaj tutaj. Proszę. Jest! Teraz gdzie? Na czerwone się nie wskakuje nigdy. Tam chyba. Jest, okej. I teraz... Tam? Czy tu? Okej. Teraz jesteśmy tu. Co jest? Co jest? Dlaczego? Co tu jest? Ja pierdzielę. O! Nie gadaj, że wpadłem, już stąd nie wyjdę. A, muszę jeszcze raz przejść całość. Ja pierdzielę, tak dobrze było. <laughs> Teraz pytanko, bo mam tam przycisk jeden i to jest... Co? Co jest? Czemu tak? Są jakieś bloki wszędzie. Ale ja musiałem z tych kaktusów tak mocno się rozpędzić i doskoczyć prosto tutaj, żeby wyjść na zewnątrz i dojść do tego <laughs> miejsca. Bo to by mnie zabiło sto procent. Chyba że ja się pomyliłem. Dziwny Steve. To jeszcze dam jeszcze raz, żeby zginąć. A nie! Ugrane. Dostałem bana. Co jest? O dzięki. Gra mi się zacięła. Mam nadzieję, że dzisiejsza mapa wam się spodobała. Mi Jawa nie odpowiada, więc dzięki, że byliście. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Siemanko, cześć. Pa, pa.